O, witam was, kochani, królowe i królowe. Ach, i oczywiście jak zwykle witam chłostą i pokrzywami podglądających nas kmieciów. Ym, widzicie, jestem tu w świątyni, tu się tak u mnie tam ciepło mi jest tak, dlatego kożucha żem zrzucił. Ym, I tutaj jak widzę będę, próbuję nowe sztuczki. Mam tatuaż specjalny, który się oczywiście zmywa na trzecie oko. No i, i co bym tutaj nie szaleństwo nie popadł, a więc z tej świątyni także będę chciał się, oczywiście witam was chłostą i pokrzywami, tak, no, nowocześniemu, pokrzywami na zdrowe dla was oczywiście, dro, drodzy naszemu skarbcu yy, kmiecie. No cóż, ja teraz spróbuję moim czarodziejskim flecikiem yy, wybrać parlamentira, bo podobno też tak można. No to zobaczymy. Dzwonimy do króla. <laughs> Gdzie on jest?
A któż to tak, któż to tak boleści uszom mym dostarcza, jak nie oto on, Zagrabiuszu?
Jest! Naczelny flecista, jest!
Jesteś naczelnym flecistą, a kiedy, kto i jak, gdzie ciebie mianował tym naczelnym flecistą?
Częściowo też pradawne smoki, bo dostałem od nich taką srebrną łapkę, królu, ostatnio.
Od kiedy to prada-, od kiedy to pradawne smoki przekazują tobie bezpośrednio e, wiedzę, a nie przeze mnie?
Jak ciebie nie było. E, no bo królu, jak ty ciągle gdzieś wyjeżdżasz, to w końcu moje gołębie do, docierały też do, do smoków. No przecież widzisz, że jestem w świątyni, staram się tutaj, tyle świeczek już, już zapalił tyle świeczek, że no w końcu smoki mnie też wysłuchały. No przecież musimy razem współdziałać jakoś, tak panie? A
Powiem ci tak, Zagrabiuszu, Zagrabiuszu, zanim tutaj zaczniesz się tłumaczyć, oczywiście to nie jest twoja wina, to jest jak zwykle wina kmieciów.
hmm?
Przepraszam, króle i królowe, witam was serdecznie. A kmie-,
Ale to nie jest rana od, od fleta.
a kmieciuchów jak zwykle chlewem, smołą i, i jeszcze mieczem i, i chłostą.
Od... Na czole. Tak, tak.
Zagrabiuszu, powitaj dzisiaj kmieciów naszych.
No powitałem już chło- chłostą i pokrzywami. E, Także królciuniu, jest sprawa. Słyszałem i że wasi mości znasz niejakich się na wałach nowoczesnych i dlategoż mam interesa teraz do ciebie, królu. Yy, już nie tylko podpisywanie, trzeba nam fundację założyć, yy, kmieciowanie ubogacić w nowy obowiązek, yy, co by nie zapomnieli kmiecie, po co i komu służą oddatkami i tym samym no sobie. Dlatego są drodzy naszemu skarbcu, no bo bez nich by, by nie było nic.
Czy ty przypadkiem nie kopiujesz jakiegoś nowego czegoś tam od kogoś innego?
Co ty na to? Nie, to z tym się zajmują kopiści. Ja nie jestem kopistą.
A, bo to mi śmierdzi jakimś wałem przez kalkę tutaj, no ale dobra, praw, praw dalej, praw, praw.
Ja tworzę, panie. No. I, i tak, żem pomyślał, że może by co taką fundację zrobić, bo wszystkie, e, wszystkie takie e, podobne wałlandzkie nasze zachodnie sąsiady e, pootwierały i żyją z tego bardzo dobrze. A kmiecie, no wyciągają jeszcze z, z, no, ze współczucia, wyciągają resztę dukatów. Ja nie wiem, jak oni je znajdują, ale znajdują.
Kmiecie znajdują coś, czego już prawie nie mają. To jest, nie, to jest niesamowite.
Słowianie żadnych Jahwe i Dubche nie chwalą, bo Słowianie, ino słyszałem, słońce chwalą, a nie jakichś bogów wojny, bo od tego są pradawne smoki u nas w Wałlandii.
Mhm. Mhm. Tak.
Kiedyś, kiedyś widziałem różne, różne sytuacje związane z religią. Na ten przykład taka pani sobie szła, kmieciowała, kmieciowała po placu, wyobraź sobie, Zagrabiuszu. Później przyszła do niej druga, wyjęły sobie taki z wózeczka, takie, takie jakby półeczka. Tam jedna zaczęła, widzę, wyciąga książeczki, układa je, a druga je chowa. Także zupełnie mnie to zbiło z tropu. Nie wiedziałem, w każdym razie to mi pachniało jakąś religią.
A królu, byłeś ostatnio właśnie na takim szkoleniu. Chciałbym, żebyś z nami tutaj się podzielił. Jak byśmy, jak to byśmy musieli tych naszych kmieciów przekonać? Niech tutaj króle i królowie się uczą. Jak byśmy mogli ich przekonać, aby właśnie taką fundację wsparli?
Jak taką fundację? Na początek, jak zwykle, kmieciów trzeba nam będzie przekonać, co by poszli za naszym planem w kierunku swojej zguby dla dobra swojego. Wiesz, rozumiesz, tak jak zwykle.
Mhm.
Opowiemy im historię, jak to przodkowie kmieciów prehistorycznych z różnych zakątków królestwa walczyli z tak zwanymi gminozaurami i oni po prostu wygrali tą bitwę, po czym to wszystko opierało się na tym, że mieli środki do walki, ponieważ organizowali tak zwany międzykmieciowy crowdfunding.
Mhm.
I my też taki crowdfunding zastosujemy.
A kim są gminodinozaury?
Gminozaury, no to, to były kmiecie, które mieszkały w różnych tam e, tak zwanych gminach, jaskiniach i, i oni się później jakoś wydarzyła taka sytuacja, że jak spłaszczało ziemię wtedy, to oni chcieli po prostu tego uniknąć, więc zamówili taki deszcz tych metaversomorytów i one uderzyły w całą ziemię wałlandzką.
Gmino. Jaskiniach, nie?
Przynajmniej bardzo cię tutaj chwilę przepraszam. Właśnie do mnie przyszło, tak, dokładnie. Smoki to jeszcze potwierdziły.
O kurde.
Tak, od jakiegoś cukierburgera. Tak po prostu podjęły decyzję. Tak, to były gminozaury.
I co, jak widzisz, panie, to na naszym gruncie wałlandzkim?
No jak zwykle trzeba powiedzieć kmieciom, że pomimo tego, iż znowu ciśniemy im śrubę i dokręcamy, już długkatów nie mają, ale nie dość, że, że stworzyliśmy sytuację, w której za brak długkatów to kary są w długkatach.
A no to, panie, to na litość iść można, na litość.
Niesamowite. Po pierwsze tak, kmieciom powiedziałem, że za każde takie poszczucie winy, które nam chcą zaserwować, będą musieli płacić długkaty.
Mhm.
My przez to, że oni są zdeedukowani, co prawda przez nas, będą musieli teraz płacić za to, że my ich będziemy wyciągać z opresji, a chcąc pomóc, będziemy od nich zbierać jeszcze więcej długkatów, po czym jakąś część tych dukatów w postaci aż jednego procenta zagrabiuszu. Przelicz sobie to tam i pomyśl, ile to jest jeden procent dla kmiecia.
Jednego procenta, a reszta dla skarbca. No tak, co by skarbiec pusty nie był. Ale panie, to musimy pomyśleć nad jakimi konkursach, jakie tworzyć, aby te kmiecie właśnie się zbierały i ze współczucia, litości wyciągały jeszcze więcej.
Mhm. To, no to przede wszystkim trzeba będzie powiedzieć, że gdzieś za wielką wodą żyją też kmiecie, tylko te kmiecie już nie mają co do garnka wrzucić, ponieważ nie mają garnka.
Hmm.
A ponieważ jest tam takie, takie ubóstwo, że nawet gnojsko tam nie chce jechać i podlicji tam nie ma, to oni po prostu umierają z, z powodu tego, że jest u nich śmierć. I przez to będziemy mówić, że, że my tam będziemy pomagać tym jednym procentem, a resztę to na naszą kampanię podróży po świecie oczywiście będzie chlanie siorby, to znaczy chciałem powiedzieć, będzie, będziemy promować, że siorba jest zdrowa, a to, co zostanie w naszym skarbcu, no to oczywiście ty, Zagrabiuszu, wiesz doskonale, ile kosztują ustawki i ty po raz kolejny będziesz musiał spełniać te wszystkie życzenia i marzenia kmieciów dla siebie. Jak ty to wytrzymasz?
Na sobie, tak, dokładnie tak, żeśmy mówili, jak kiedy Wałlandzki pierwszy, pierwszy parlamentirowy przekaz żeśmy dawali, jak tutaj jeden e, z kmieciów chyba napisał e, właśnie, że metawersoryty będą, a ja mówię, że będą i transmetawersoryty.
Mhm.
Także w dzisiejszych czasach jest wszystko możliwe i kto wie, nie wiem, czy kmieć jest kmieciową, czy kmieciowa jest kmieciem,
Tego naprawdę, tego naprawdę, Zagrabiuszu, nawet na, najstarsze te, no, kmiecie nie wiedzą, a już zwłaszcza jak te gminozaury, które kiedyś żyły dawno temu.
czy jednym i drugim. I transsmoki nawet tego nie wiedzą.
No transsmoki też ostatnio się pokazały, ale one co prawda nie są tak jeszcze niebezpieczne, bo takiej ustawki nie napisałeś.
No dobrze, tylko że kmieciątka wtedy myślą, że tak z takiej <laughs> larwy przemienią się właśnie nie w motyla, a w ćmę. I dlatego musimy im mówić, że wcale tak nie jest.
Mhm. Nie jest tak, absolutnie nie.
Wcale tak nie jest. No to co my musimy um, konkursyje właśnie robić, e, mówić, że to zbieramy na przykład na na przykład na rany koguta, albo zbieramy na, na przykład na biednego, na przykład jakiegoś kmiecia, oczywiście, który będzie z naszych salonów, który będzie musiał się zniżyć do biednego kmiecia i będzie grał biednego kmiecia, no i te biedne kmiecie będą po, po, o jaki on biedny, pomóżmy mu też, bo my też tak możemy kiedyś potrzebować pomocy, no i wtedy te kmiecie będą właśnie dawać, tylko że właśnie my tu mówimy, bo panie, ja jeszcze takie fundacje trafiłem, że są fundacje tworzone przez zwykłych Kmieciów takich odkmieciowanych.
Kmieciów odkmieciowanych.
Tak, ale jeszcze y, są właśnie fundacje, które bogaci, tfu, y, ci co są u góry właśnie otwierają i właśnie te fundacje dają najmniej. No to my chyba musimy wybrać tą opcję, tą naj, naj tych u tych góry, tych góry.
Na, najwyższą, czyli zrobimy tak. W takim razie będziemy jeden procent, jeden procent, ja bym to jeszcze dał z jednego procenta jeden procent, żeby to było jeszcze lepiej.
jeden procent. Mhm.
Co ty na to?
Taki mały jeden procent. Sobie żem zapisał w kółeczku, także panie, i będziemy w ten sposób celebrować, bo tamte fundacje to zysku nie przynoszą, bo tamte fundacje rzeczywiście pomagają, ale to, to my kmieciom nie możemy takiego luzu, jak to się mówi, luzowania robić ilościowego, gdyż no kmiecie by po prostu znowuż, znowuż by było jak w tej para o, podlimpiadzie i rozbiegło.
Już wszyscy wiemy, jak było.
Dokładnie.
Przypominam.
Nawet czopki nie pomogły, uspokajające maczugi, nic nie pomogło. Wszystko wtedy się rozbiegło i musieli wyłapywać y, zabiegane z szoku kmiecie po lasach wojowie. Zresztą woj ostatnio też tam na tej granicy jeszcze siedzi, z tego co żem słyszał.
Był ostatnio, był ostatnio u mnie woj.
Pod War- Warszawą, tak, siedzi, okopany, także nie wiem, co oni tam robią. Ostatnio były jakieś krzyki, nie wiem, czy to była jakaś tam biba, czy, czy, czy walki. Tego nie wiemy, bo baliśmy się tam zbliżać. Wszystkie gołębie i tak wędrowały na zachód i później do smoków na wschód daleki, także nie wiemy, co się wydarzy w najbliższej chwili, dlatego my musimy właśnie w ten sposób, jak to się mówi, dodatkowo właśnie ten, taką pomyślał, że fundację, co by nasz skarbiec jeszcze bardziej wzbogacić, abyśmy mogli część chłopów też już przeszkolić na wojów. Takie rekrutacje zrobić.
Gnojsko i podlicia są bardzo potrzebne, ponieważ jak, jak kmieciowie znowu przyjdą pod zamek, to jedyne, co na razie mamy dla nich, to jest chlew i smoła. E,
I chłosta, i pokrzywy teraz. Bo pokrzywy są zdrowe, zielarz powiedział, chlasta ich pokrzywami, a będą zdrowi.
ale okej. Dobra, ale wiesz, że to musielibyśmy zrobić wtedy zdalnie, bo teraz to różnie z tą chłostą to...
A nie no, to zdalnie od tego to ja mam chłopa jednego, y, który biega i zdalnie tam ich pokrzywami za mnie łaskocze.
O, bardzo ciekawe. Ile, ile taki chłop nas kosztuje, tak powiedzmy przez trzydzieści księżyców, ile, ile długkatów tak?
Nie, on jest mój, panie. To wystarczy mu do miski nałożyć, wystarczy mu tam coś sypnąć, taką stałą, stałą gwarantowany ma taki dochód do buzi, stały gwarantowany, także on się nie skarży, ma ten, no, sam po sobie nawet jeszcze zmieni to sianko, które no wiadomo, no po tych odchodach sobie sam wyczyści wszystko, pościele, także bezawaryjny ten chłop i jest zdalny, bo ja mówię mu leci, on leci i tam tych y, kmieciów łaskocze znienacka tymi pokrzywami, oni mówią, kurczę, jak on to zrobił, poparzyło mnie pokrzywami, to pewnie zagrabiusz, y, także, także już tak chłopów przyzwyczajamy do tego.
A, okej. A. Mhm. Mhm.
I no tak mówię,
A luzujecie, luzujecie coś za grabiuszu tam? Luzujecie, czy tylko dociskacie? Czy, czy luzujecie?
nie, no, no, luzowaniem, luzowaniem to już było to, żeśmy właśnie e, nie robili więcej e, ustawek na razie, panie, bo ty ciągle żeś gdzieś wy, wyjeżdżał, a tu jeszcze tak samo no, medycyna też nasza nadal jeszcze prowadzi ten program o nazwie da, Dawaj Dukaty i nie garb się, to już, już bardzo długi czas.
To nasza stara ustawka, stara ustawka.
Tak, tak, ale działa, działa jeszcze, bo już ponad pięćdziesiąt tych procentów kmieciów nie garbi się i oczywiście jeszcze oddatkują, choć już, choć już no, mają kłopoty, bo trzeba im się powtarzać, nie garb się synu, córko moja, bo będziesz garbaty, wyglądał jak boja.
Mhm. Mhm.
No i musimy sobie właśnie dodatkowy program zdrowotny, ale kmiecie straciły trochę po tych szczypawieniach, pierwszym, drugim z lewego i z prawego, no i później jeszcze te maczugi przypominające, kmiecie, jak to mówił Wojtak, zaczęły biegać w grupach. No właśnie, coś takiego, panie. To było, tak, to było ostatnie właśnie nagranie jeszcze kmieciów wtedy szczypawionych, dobrze pamiętam to.
Mhm.
No i te kmiecie już takie poszły po rozum i trochę taki mają brak zaufania do naszej medycyny. Także tutaj zmienić, dlatego ta fundacja, którą byśmy otworzyli, myślę, żeby się zajęła też potrzebami medycznymi. Na przykład byśmy próbowali wynaleźć lek na na przykład śmierdzącą głupotę, albo na przykład,
Mm. Ja ci powiem, na co lek bym wynalazł.
no to mów panie.
Ja sobie tak pomyślałem, czy by nie na przykład powiedzieć, że mamy jakąś wielką lepidemię tak zwanej czarnej wośpy i na wośpę zbierać. Tak, tak mi przyszło do głowy, tak. Co ty na to?
A no, bo była taka plaga, co się właśnie wośpa była i takie się tak atakowała wszystkich, no i to była taka zaraza wośpa, no ale ja myślałem, że już tej wośpy nie ma.
Mhm. To była marna wośpa z tego co wiem. Nie ma wośpy.
No, że została wyleczona przez naszych mendyków.
Przecież, a przecież szpecionkę wynaleziono na to i szpecili kmieciów.
To pewnie o, ktoś schował te fiolki, schował w kieszeni i w sakwie i, i przemycił, także kto wie?
Ale jakie fiolki wystarczyło grabiami ryja oszpecić i kmieć już był bezpieczny wtedy.
No tak, ale oni po tym drapaniu coś tam zebrali, także mieli, przecież zaraz, zaraz, przecież mendycy jakieś tam mieli nadprodukcję czegoś jeszcze.
A. Nadprodu- A rzeczywiście, przecież Wałci ostatnio wy...
Panie. Przecież mieli spotkania i pokazywali, podobno tego mi agenci donieśli, yy, całe mieli yy, te hektolitry yy, jakichś specyfików niebieskich, różowych, nie wiem co to było. W każdym razie przecież oni coś tam mieli, panie.
Wałci wynalazł, wynalazł, wiem, że hydrociurdaczka, wtedy mnie nie było, ale doniesiono do mnie te informacje.
No jedynie o tym przyspieszaczu, tak? Czy tam...
Tak, że spowalniacz do przyspieszacza to Wałci wynalazł już dawno, niechcący w sumie.
Mhm.
Jak, jak chciał coś zrównoważyć, to, to właśnie to wymyślił.
Hmm.
Natomiast za dużo tego naprodukowaliście, no i trzeba było tym kmieciom, którzy, którzy już wcześniej sobie to wzięli, po raz kolejny dać, bo trzeba było coś z tym zrobić, więc te kmiecie, które nie chciały, to nie chciały, no a te kmiecie, które chciały, to musiały chcieć potrójnie na przykład, albo poczwórnie. Więc y, musieliśmy to po prostu jakoś coś zrobić, bo gdzie to będziemy trzymać? Już, już, już.
Dobrze, panie, to fundację, myślę, będziemy musieli kmieciów właśnie przekonać.
No.
Nie wiem, czy nie, nie wykorzystam parlamentira, by do mojego kuzyna, tego banksteriusza feralnego, tam za wielką wodę tutaj się odezwać.
Mhm.
Może on by nas wsparł wtedy swoim słowem przy tej fundacji, bo oni tacy wyglądają jak filantropi w tym meloniku i tak dalej, i tak dalej.
A Bankster już w ogóle widać, że dziany gość, on, on to chyba śpi na dwóch katach.
No w końcu mój kuzyn, w końcu mnie tutaj też yy, pamięta yy, król, mam złoty ten wieniec, ale spokojnie, wszystko damy radę. Jeszcze jest jedno na koniec, że pytanie, panie, musiał się ciebie poradzić, bo tutaj miałem zagwozdkę.
Ogarniesz, wiem.
Yy, czy obowiązek właśnie pracy nawet w siódmy dzień kmieciów właśnie mamy tam pozostawić, zwiększyć godziny, czy zmniejszyć godziny, ilość tych wypracowanych za dnia, co by, bo podobno kmiecie mówią, że oni kochają króla, tak, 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 ale chcieli, chcieliby,
Muszą mnie kochać, spróbowaliby nie.
jedni chcą więcej pracować, drudzy chcą trochę mniej i tu mam zagwozdkę, czy dla wszystkich mamy to zrobić, czy mamy to, kurczę, poprowadzić, aby kmiecie no, pracowały cały czas, na okrągło, jak to mówiłem, tak jak,
No, nie, niektóre na okrągło, a niektóre nie na okrągło. A jeżeli wcześniej tak zrobiliśmy, no to teraz zmienimy albo...
tak jak w Bałchinach, jak był ten przecież y, chiński dostawca, ten, który z, z królem rozmawiał, y, to mówił, że oni na okrągło.
O. Xing Pong Peng, tak, był, był. Mhm.
Tak, że pole ryżowe mieli u góry, drugie na dole, kmieć się przewrócił ze zmęczenia, sturlał się na okrągło i wylądował na nogach z powrotem i mówi o, i dalej pracował. Także taki, dalej był w pracy, dalej postawiony na nogi był automatycznie.
I dalej był w pracy. Czyli po prostu na początku, czyli na początku tygodnia byśmy takiego kmiecia stawiali na szczycie tego pola ryżowego i jakby on już się tak pod siódmy dzień doturlał tam, to nawet by się nie zorientował i zrobilibyśmy takie piękne drzwi, że tam jest winda do weekendu i tą windą by po prostu wyjeżdżał znowu i byśmy go tak sturliwywali do samego tego.
O, nowe słowo. Hmm.
Co ty na to?
No to, no, panie, no to, to, to też właśnie takie pomysły możemy właśnie robić. I na dole by czekała już chyba nie miska ryżu, bo teraz nasi mendycy powiedzieli, że zdrowe jest jedzenie e, mącznika, e, jest jedzenie białka takiego w postaci owadów. No tak.
Owadów powiadasz?
No tak, piekarze podobno mogą, mo-, piekarze mogą makarony nawet z tego robić teraz, no ale to już podobno tutaj y, wałlancy ci y, reprezentanci y, w tych krajach obok, y, które się z nami niby zrzeszają, te co wały też robią jeszcze większe.
Toż to jest przecież genialne. Zrzeszają, jak to brzmi. <laughs>
Tak, tak, tak. To oni już ustalili, że można i nie musi to być miska ryżu.
A co w zamian za, za miskę ryżu?
No powiedziałem, miska mącznika.
To miska, miska mącznika tylko i wyłącznie bez zagrychy, ani bez drugiego dania, nie mówiąc już o deserze?
No nie no, bo to jest wszystko akurat. Jest tam białko, proteiny, także wszystko, tak panie myślałem, że.
A.
Także ja myślę, że wtedy taki kmieciów, to sobie kropkę właśnie położymy, że
No to jak te proheroiny, te proheroiny im tam damy do jedzenia, to kmiecie będą miały zbilansowaną dietę zrównoważoną wtedy?
no nie wiem, no tutaj jeszcze ktoś się zapytał, czy jeszcze może muchy w cieście. Oj, to już by było za dużo.
O, <laughs> bo my, bo my to niby ten jeden procent dajemy, to jeszcze co mamy dać kmieciom?
A no właśnie, nie wiem.
Znaczy, czy, czy wy jesteście mądrzy? Jak, dajcie kmieciom, dajcie kmieciom dwa procent.
No, przepraszam tutaj królowo, nasze ptaki, gołębie, gołębie latające dostają, nie, dos, nie, nie dostają mączników, one dostają dobre ziarno. Także tutaj to mącznik to właśnie, no chyba dla kmieciów, no, został zatwierdzony, także ja nie będę się spierał, nie będę się spierał.
Dokładnie. No. A, a jeże, jak sama nazwa wskazuje, powinny jeść jeżyny. I dlatego żadnych tutaj nie będziemy dawać takich rzeczy.
Tak, a kmiecie już nie będą nic chować do pierzyny. Dlatego my będziemy tutaj tą fundację i otwierali i będziemy dla nich grali, e, będą dla nich rarytasy, jak tutaj piszą, i będzie, będą stukać w obcasy i będą dukaty dzwoniły w skarbcu niczym huragan na wietrze.
O, mamy tutaj, tak. A, a gdzie, gdzie jeszcze bym chciał wiedzieć, te rarytasy rosną, bo byśmy zamówili za Grabiuszu. Co ty na to?
Dowiemy się wkrótce, panie, jak do, do smoków y, wyślemy zapytanie.
Mhm. Tutaj widzę, że też Irena Rogińska gotuje, tak, programu. Z białka najlepsza dla kmieciów pieczeń z żuczka, dla kmieciów, przepraszam.
A ja słyszał, że jeszcze jak żuczki zbierali, to przegryzali te, te brązowe landrynki.
Kmieć...
A żuczki nie mają landryn.
Czekoladowe. Czekoladowe, bo ten żuczek lubił toczyć taki landrynek.
A.
No i to, to wiem, to już z przyzwyczajenia i żeśmy zakazali zbierania, bo kmiecie się utuczyły. Za bardzo.
Mhm.
No.
No kmieć utuczony to prawie łodyniec, a to, to już jest przesada, tak?
Tak. A no właśnie, a no właśnie.
To tak być nie może.
Dlatego królu, jeżeli będzie łodyniec, to niech go piorun trzaśnie.
Czekaj, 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 czekaj. Jeżeli będzie łodyniec, ja się muszę bardzo nad tym zastanowić. Jeżeli będzie łodyniec, niech go piorun trzaśnie, ale jakbyś to jeszcze skwitował?
Hmm. Musimy jakąś wymyślić jeszcze pigułę. Nie y, maczugową, bo maczugi się już kmiecie z daleka wyczuwają.
I się już przyzwyczaili, że tam sześć batów maczugą po łydach to jeszcze jest light. W głowę to to...
No i przypominająca w czoło też jest, już, to już jest dla nich za duży szok.
Tak.
Także myślę, że taką pigułę, myślę, że będzie każdy woj miał na łapie napis taki piguła i będzie tą pigułę ba!